Witajcie, moi widzowie, a dzisiaj wchodzi na śniadanie omlet. Omlet na słodko. I słuchajcie, ten omlet, on daje Wam tyle energii w dzień, to jest z samych jajek. 4 jajka i 4 łyżki mąki. Bardzo proste, nic poza tym, żadnego mleka, nic. Po prostu oddzielacie żółtka od białek, białka ubijacie na sztywno. Ja dodaję szczyptę soli, trochę cukru, żeby tak pięknie mi się na złoto zrumieniło. I do tego mam Erdnussmus, taką masę czekoladową przepyszną. Ją można dostać w Edece w Niemczech, ale w Polsce też. Po prostu jakaś masa czekoladowa, tylko z tych takich lepszych. No i oczywiście teraz mamy czas na daktyle. I my jemy to też z daktylami i do tego jeszcze jakiś jogurt grecki czy coś takiego i po prostu macie szybkie, pyszne śniadanie, zwłaszcza że teraz już jest, pomimo że jest dosyć ciepło, bo w nocy było około 10, bo teraz jest tak 12, godzina 9, jest 12 stopni, więc dosyć ciepło jest. No ale ja już się przygotowuję do zimnych poranków, więc jak są zimne poranki, my wstajemy dosyć wcześnie, więc coś ciepłego musi wpaść i taki omlet, to słuchajcie, to jest coś pysznego. Robi się go bardzo szybko, wszystkim smakuje, rodzina po prostu po takim omlecie, jak widzi taki omlet na stole, to po prostu uśmiech na twarzach moich domowników jest bezcenny. Uwielbiam robić niespodzianki dla nich, ale oni mi też robią duże niespodzianki. I wtedy jest rodzina szczęśliwa. I o to w życiu chodzi. Proste danie, ale ile szczęścia Wam przynosi. Także kochani, pozdrawiam, życzę miłego wtorku. My dzisiaj się wybieramy znowu w podróż, ale gdzie, to dowiecie się później. Pozdrawiam.